Witamy w Twitchowych wiadomościach. Dramy, afery, suchary, bungee, sukcesy Polaków w C S G O. Trzeci split Mistrzostw Polski w Lola również się rozpoczął. Generalnie wszystko dzisiaj. Ale najpierw zaczniemy od najważniejszych informacji, gdyż Bartosz Iksen Rudecki swoimi szachowymi streamami i turniejami inspiruje coraz więcej osób do trenowania umysłu w tej wielkiej grze, dzięki czemu poznaliśmy nowy gambit zugabeński. Wszystko wygląda cacy, Netrodal pyka sobie w szachy, ale ostatecznie inspiracja szachowa przyniosła fatalne skutki. Zugaben nie wytrzymał emocji i wywołał megaquake'a o amplitudzie dwustu sześćdziesięciu jednostek w skali Richterta. Przez uderzenie nie tylko rozpierdolony został netrodalowski laptop, za co żółta dla Rudeckiego. Fala sejsmiczna doszła do samego Podlasia, gdzie ludziom wypierdalało okna razem z framugami, w tym u streamera Benka.
Kur... Ja pier... Ty okno mi wyleciało, czaisz to?
Nie złośćcie wielkiego Zugabena, Bóg wie, jakie plagi na nas może jeszcze zesłać. Z ciekawostek to streamerka Kasix wygrała sprawę z serwisem bub kropka p l, gdzie kiedyś napisali newsa, jak wychodziły te pierwsze wersje A I, że jest A I, co rozbiera ludzi na zdjęciach i dali tam im góra z przerobioną Kasix. Sprawa trochę się ciągnęła, ale konfidentka ostatecznie wygrała. Wiele osób po ostatnim odcinku wzruszyło się historią Cypriana z Banina i pytają, co u niego. Na szczęście bez zmian, nadal ćwiczy matematykę i dba o swój rozwój, świecąc przykładem.
I trzecia opcja.
Trzecia? Te?
Tak, trzecia. Znaczy ja nie widzę, bo ja oglądam ze streama.
Drugie.
Zaakceptuj zaproszenie do znajomych z Tekken osiem, no.
Tak.
To jest to trzecie.
Tak.
Paweł Delord Szabla, pomimo ostatnich wzrostów liczbowych i rozwoju, przechodzi przez smutne i depresyjne myśli.
Jesteśmy uzależnieni od, od naszych humorów, od hormonów, od, yy, od tego, jakie są nasze głębokie pragnienia, od tym, jak do tej pory szliśmy przez życie i jak to wyglądało. Czasami chcemy czegoś, czego w ogóle nie możemy dostać. Jesteśmy smutni, jesteśmy rozgoryczeni, a potem powoli codzienność odbiera ci te negatywne przemyślenia, po prostu stajesz się obojętny na wszystko i na wszystkich. I myślisz, że już nigdy w życiu nic y, nie spotka cię miłego, ani tego, co chciałeś.
I tak się żyje powoli.
Streamer, który niegdyś nas zabawiał, sam ma ciężkie przekminy. W sumie jest to głęboki i smutny temat, ale jak się na tym zastanowicie, to czy też tak macie, widzowie, że wstajecie rano niewyspani bez energii, łapiecie swojego smartfona przed szkółką albo pracą i na autopilocie scrollujecie internety? Widzicie sukcesy Wojtka Goli albo swoich rówieśników, śmiałeś się z Brusa, a on już mieszka na swoim z dziewczyną, a ty nadal u matki, nieszczęśliwy bez grosza przy dupie. Mamy rozwiązanie. Aplikacja Billin. Pobierasz, wpisujesz, że jesteś od szklany Y dwa J, dostajesz dychę na start. I uwaga, nagrywasz śmieszne, krótkie filmiki i zarabiasz jeszcze więcej mamony, ale nie jesteś skazany na influencerkę. Filmiki mogą być dowolnego formatu, albo w ogóle wystawiasz recenzję w postaci postów, czy to kebaba, czy serialu, a nawet gierki. I za to też zgarniasz pitos. Patrzcie na to. Cringe'owy VTuber wstawił dwa krótkie filmy i jedną recenzję i chłop se zgarnął dyszkę. Tak o! Ogarnijcie się, zamiast bezmyślnie scrollować i marnować swój czas. Scrolluj z głową i zgarniaj pitos. Nerdzik Lewusik dzięki Billin zarabia już wypłatę Kowalskiego co miesiąc. Dlaczego to nie możesz być ty? Ogarnij swoje życie, weź się w garść, pobieraj Billin, wpisuj, że jesteś od szklany i masz już dychę w swojej skarbonce. A przy okazji to dobra zabawa. Kupisz sobie nowego smartfonika w Trymiga i wyrwiesz na niego gotyckiego egerla z problemami psychicznymi. Powiedzielibyśmy redakcją, że wybór należy do ciebie, ale ty nie masz wyboru. Ściągasz Billin w tej sekundzie. Kuke dwa jeden jeden pięć udzielił wywiadu dla kanału ZAiKS Akademia, na którym odpowiedział na pytanie, dlaczego nie streamuje już na Twitchu. Twórca stwierdził, iż szczerze z serca przestało mu to sprawiać przyjemność i humor twitchowy już go nie bawi, a samo miejsce lata temu było o wiele lepsze. Całość na kanale ZAiKS Akademia, zachęcamy do obejrzenia, a co do samych słów Kuke, no to faktycznie coraz to większa cenzura i nowe trendy nie pomagają staremu toksycznemu O G Twitchowi. Poza tym zgodzimy się, nie ma co robić czegoś na siłę. Inny, unikalny humor jednak można zawsze wprowadzić na swojej transmisji, o ile nie łamie felernego regulaminu. Dlatego życzymy Kuke, by ten naładował baterię i jeszcze kiedyś odpalił transmisję, może to on będzie tym, który zmieni Twitcha na lepsze. No i teraz widzowie, niejaki Mati Ksokso ruszył z nowym projektem. Przedłużany stream. Dopiero co skończył się przedłużany Disco Karolka, a legenda. Mokry Suchar z ręką na pulsie znowu chce wgnieść Matiego w glebę i nie daje wstać byłemu bratu z kolan.
Mati.
Suchar planuje przedłużany podwójny stream z Delordem. Chłopaki zamieszkaliby razem niczym Karolek i Deichmann.
Żeby zrobić Przedłużanego streama we dwójkę. Mam problem z tym, że no wiesz, no ja y, lubię spędzać czas ze swoją dziewczyną. Nie potrafiłbym przeżyć tego, że na przedłużanym bym nie wiadomo ile się z nią nie widział. No więc widzowie właśnie, widzę, jaki zaproponował duo streama, że właśnie jak coś ktoś potrzebuje z nas zrobić, to wtedy znika na te kilka godzin. No i wtedy cały czas została chociaż jedna osoba.
Kurde, logi- logistycznie trudny temat to jest.
Logistycznie bardzo trudny temat. I jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że trzeba zamieszkać razem na czas tego przedłużanego.
Czy taki stream w ogóle by się skończył do planowanych kamperów? Jedno jest jednak podejrzane. Timing, gdzie twój były brat akurat też robi przedłużany. A może to tylko zbieg okoliczności? Co by nie było, czy to u Matiego, czy u Suchara z Delordem. Nie będzie takich dymów jak u Bungee, bo tam normalnie jest Rocky Balboa.
Ale picik!
Jest, jest, wszystko jest?
Wszystko siedzi, kur... Łe, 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 łe! Spokojnie, kur... Balboa!
W poprzednim odcinku poruszaliśmy jedną z afer gerberskich, gdzie xntentacion w sposób bezpieczny wypowiedział się na temat Random Bruce'a, tak by nie pchnąć kostki domino i wywołać kolejną dramę. X N wytłumaczył to, jakby Gerber nie słuchał się rad i świadomie popełniał błędy, by kręcila się spirala.
Jak ja mu coś sugeruję P R-owo i podpowiadam, mówiąc, załóżmy, Aleksander, nie mów widzom tego, ale to zrób, nie mówiąc im o tym. I wyjdzie dobrze. A kiedy przykładowo zapowiesz streama osiemnasta, bądź osiemnasta, ale powiedz, że siedzisz do dwudziestej drugiej i tyle. A on przy-, zrobi tak, pisze na Discordzie, że będzie szesnasta, spóźnia się do dziewiętnastej, wyzywa widzów, po tym wszystkim siedzi do piątej i zamiast obiecanego Lola gra w Rasta, a następnie mówi, że usunął wszystkie filmy z ostatniego raza, że s-, będzie zdejmował Z M C A i ma ciemną stronę i że nie chcecie, żeby ją, e, ludzie poznali. Staje się memem, leci na głosicieli, wyzywa się z głosicielami. Po tym wszystkim głos bierze ojciec Overpow i na sam koniec, kurwa, mamy znowu kolejną dramkę u Szklany. I to leci i cały czas. I jutro też Olek kolejny raz zrobi taką rzecz.
Dziwne też było, że Aleksander uznał Bartka za jednego z niewielu przyjaciół na Twitchu, a Bartosz słusznie napomknął, że przecież Olek dopiero co na wyjeździe górskim mówił, iż X N to osoba, której najbardziej nienawidzi w internecie. Wszystko było wypowiedziane na tyle delikatnie, iż drama nie eskalowała. Poza tym obecnie na Twitchu lekka posłucha, raczej wszyscy skupieni sa na ostrym gamingu, w tym C S i LOL, ale tutaj również nie brakuje emocji. Było wielkie pykanie derbowe u Mergana na streamie.
Szybko!
No nie rzuca mi! Pierdolona! W dupę gra!
No i tak to ruszył esporcik. I o dziwo też ten C S-owy. Drużyna Apogee osiąga niesamowite sukcesy. Jest to pierwsza od lat drużyna, która gra na takim poziomie. Kibicuje im oczywiście dumny ojciec, założyciel polskiego C E S-a, Piotr Izak Skowyrski.
No i Hypex, wszystko w jego rękach. On czeka. Spokojnie czeka. Ale czy spodziewa się takiego piku? Hypex trafieniem! Obity po głowie Hypex! Zdążył! Hypex to była jedyna szansa! Wyjść przed tego Nejda! Okej!
Kibicuję przy okazji lirycznie, miażdżąc hejterów na eksie. Dziadu nadal w formie. Ruszyło też Rift Legends, czyli kolejne Mistrzostwa Polski w Lola, ale szczerze za dużo jest splitów. Mistrzostwo trochę traci aurę, jak tak szybko rozgrywane są kolejne turnieje. Dopiero co K M F wygrało puchar, potem kolejna drużynka i już gramy trzecie Mistrzostwa Polski w przeciągu kilku ostatnich miesięcy. Niemniej jednak emocji nie brakuje, bo są ponownie dwie drużyny streamerów. I obie poradziły sobie w pierwszych meczach. Były emocje.
Lekki diff nawet w swojej postawie, jak byłem na Lulu, a na Leonie. Nie będę kłamał, pier... bestia. one v fucking nine, okej, przepraszam. two v fucking eight with my brother O D eleven. Essa! Essa! Essa!
A drużyna Cinkrofa ciągle podgryza ekipę Rybsona. Fajnie mieć skład.
<laughs> Nie, nie próbuję się tłumaczyć. My ich zaoramy w chuj. Mi się wydaje, że oni dostaną stompa, nie? Chyba to będą dwie takie, wiesz, dwudziestominutówki i tyle. Ale myślę, że drużynowo po prostu lepiej zagramy.
A dokładniej podszczypują ciągle ich kapitana.
Ej, nie sądzisz, że ryba jest spóźniony zawsze?
To nie, to Ale że w rozwoju czy na akcji?
No nie, na akcji, jakby no offense, ale robi tym Frajgo!
Nie, no ale zobacz co C siedem, on nie zaatakował, Gnara nie nabił! Gościu do domu!
Ej, czemu ja nie mogę grać jak Rybson, że se farmię i jest Essa?
Jak C siedem, C siedem ma flesza wszystko?
Powiedz szczerze, tylko naj, najszczerzej, najszczerzej!
Oby... Najszczerzej jak potrafię, oby F M S wjebało, bo mnie kur-, jako Polaka będzie to cieszyć.
Co?
Moja zawiść polska się uśmiechnie.
Aha!
Mimo że mam tam braci. Minę Maciek, no jak brat, no rozjebałem już go i tak na R na kapie. Zamułek też go lubię. Frajgo, mój Ukrainiec z, z dwa na dwa, no k***a, braciak. Mrozku, co prawda zachował się jak k***a, ale mam do niego sentyment.
<laughs>
Byłem u niego na osiemnastce, no też k***a, z moim ziomkiem. No i to wszystko. I
O dziwo, druga drużynka niczym mnisi zen ignorują zaczepki, więc zamiast obserwować pojedynki liryczne, ostatecznie przemówią pięści na Rift Legends. Oczywiście redakcja poinformuje was przed meczem Cinkrofów i fajnie mieć skład, więc sub i dzwon. No i kończąc już temat gierek, to jeszcze grane jest P O E, bo wyszedł nowy patch. Niektórzy są za dobrzy na tę gierkę, przez swoją prędkość ją bagują.
I zobaczcie, jest to, co mówiłem. Zróbcie klipa, zróbcie klipa. Jak zabijesz za szybko, to nie wypada drop. Zobacz, znowu drop mi nie wypadł.
Ale ogółem publika jak zawsze jest podzielona i wciul osób jest zniesmaczona streamami z samego P O E. Gucio nie dość, że streamy w kratkę, to jeszcze ino P O E. Na temat gierki ostro zrelował ekspert i ludolog od gier, Makajler.
Ja
Ja tam pierdolę tego Path of Exile'a. Już ludzie powiedzieli mi na streamie, że jak będzie Path of Exile, to po, ponad połowa ludzi mi spierdoli. Powiedzieli, że nie mają zamiaru patrzeć na tego szczocha. Ja się wcale nie dziwię, bo ja też kurwa bym nie siedział na streamie, na którym byłoby PoE, bo to nie daje żadnej wartości. A nie troluję, tylko ci mówię prawdę. Jest. Dla mnie PoE to jest gniot.
No i co? Ściągajcie Billina i że jesteście od Szklanej dwa, no i dzięki za dono i naraesa.